W sensie... Las, powietrze, ale już nie do końca takie czyste, bo przecież nasza biedna planeta jest przez nas zanieczyszczana i dlatego w związku z tym stworzono samochody elektryczne. Tak, dzisiaj mamy samochód elektryczny, jest nim Tesla trzy, turbo szybki samochód elektryczny. Zapraszam Was do środka, do auta, ponieważ tutaj zamarznie mi mózg. Jestem dzisiaj w Tesli po to, żeby zrozumieć w ogóle, o co ta cała dyskusja na temat samochodów elektrycznych, bo one mają tyle samo przeciwników, co sojuszników i chciałabym się po prostu dowiedzieć i zrozumieć jedną i drugą stronę, dlatego znalazłam, wypisałam sobie w zasadzie plusy i minusy tych samochodów, żeby zobaczyć, czy te minusy przeważają plusy, w co wątpię, ale nie skreślam Tesli, ponieważ podobno wgniata w fotel. Z plusów nie da się ukryć na pewno tego, że te samochody po prostu nie generują żadnych zanieczyszczeń w powietrze, ale nie generują bezpośrednio, bo pamiętajmy przecież, że ten prąd, którym ładujemy auta, skąd się musi brać, a w Polsce jak jest tworzony prąd? Za pomocą węgla! Pomijając te wszystkie nudne, ekologiczne plusy samochodów elektrycznych, jest jeden z dwóch plusów dla, dla takich typowych petrolheadów, a mianowicie jeden z nich to rozłożenie masy. Jest genialne, bo siedem tysięcy małych baterii, które zasilają wszystkie cztery koła w Tesli, są ułożone z przodu, po środku i z tyłu samochodu, więc e, legendy mówią, że nie da się tego samochodu wydachować. Jako plus możemy na pewno zaliczyć design tego auta. Akurat w przypadku Tesli może nie rozpędzajmy się z designem zewnętrznym, ale na pewno zgodzimy się z tym, że środek jest kompletnie kosmiczny i totalnie minimalistyczny, a są ludzie, którzy to lubią.
To zaraz będzie brudne, jak Krystyna z kawą siądzie i wyleje, to przecież zaraz.
Kolejnym plusem, już jeżeli mówimy o samochodzie elektrycznym jako samochód do jazdy dziennej, to niska cena eksploatacji tego samochodu, dlatego że nie wymieniamy olejów, nie musimy wymieniać rozrządu, ponieważ go tu nie ma. Raz na sto tysięcy tylko musimy wymienić płyny w przekładniach i inne płyny, które tutaj się znajdują, ale to jest raz na sto tysięcy kilometrów. No i ostatni, najważniejszy plus samochodu elektrycznego, a szczególnie Tesli trzy, to wrażenia z przyspieszenia. Trzymaj się lepiej mocno.
Synek! Nie tak szybko!
Cholera.
Minusy. Wyjściowa cena auta. Aj, nie są to zbyt tanie samochodziki i mimo że potem ich utrzymanie nie jest wcale drogie, no to jeżeli coś się wydarzy złego, na przykład zepsuje nam się akumulator, to akurat Tesla proponuje cenę trochę więcej niż sto pięćdziesiąt tysięcy złotych.
Silnik to ma ryczeć, a nie, musiało być takie piu.
Dużym minusem na pewno jest to, że tych superchargerów, czyli stacji do szybkiego ładowania pojazdów elektrycznych, w Polsce jest nadal bardzo mało.
Elektryczny? Elektryczną to ja mam kosiarkę.
Chciałabym tym samochodem dostać się do Ptak Warsaw Expo, sprawdzić sobie na tym parkingu nie wiem, parkowanie, nieważne, załóżmy, że jest to nasz cel. I zakładam, że ten super, hiper elektryczny i ekologiczny samochód jest zwykłym samochodem. Oto zwykła sprawa, kluczyk. Kluczyk do tego samochodu. Już wcześniej się dowiedziałam, że jak położę to tu, to będę mogła go odpalić. Jak naciskasz hamulec, to odjeżdża ci fotel. Okej. <laughs> Okej. A Globebox to wygląda jak karta płatnicza. No. <laughs> Dobra, to nie była karta płatnicza, tylko to otwiera się schowek. Chciałam go tylko odpalić, otworzyłam schowek.
A few moments later.
Kładę to w tym, w tym miejscu podobno, mam położyć i odpalić ten samochód. Halo!
Two hours later.
Open. Muszę teraz wyjść i to zamknąć. <laughs> Mamy tutaj na naszym pięknym, dużym tablecie, na którym również możemy sobie włączyć muzyczkę.
Ale tutaj nie ma żadnych zegarów. To jak ja, ja mam tablet tutaj tylko. Jak ja tableta nie ogarniam. Mam auto z tabletem ogarniam.
O nie, o, to jest wkurzające. Jak się odejmie gaz, to strasznie szybko zwalnia. Super, że podpowiadasz mi, asystencie drogi, że zjeżdżam trochę za bardzo na prawy. O, minęliśmy się z autem. Za późno! Ha! Wiedziałam to szybciej! Ale podpowiada, że nie mogę teraz wyprzedzać. Po tym, jak teraz ściszałam muzykę i musiałam spojrzeć w ten tablet, tak jakbym miała fizycznie tablet w ręku i rozproszyło to moją uwagę, to doceniłam tego asystenta linii, bo byłam skupiona na tym, a nie na drodze, więc jednocześnie w drugiej stronie, po drugiej części tabletu miałam informację, że popełniłam błąd w czasie rzeczywistym. Przez ten tablet mam wrażenie, że nie, nie do końca jestem w samochodzie, tylko bardziej w takiej zabawce albo w takim gadżecie. Jesteś gotowy, Wojtek?
Nie.
Ja też nie. Szybko, dopóki nas nie pogonią stąd.
Gratulacje, uchylanie tesli.
Dobra, i przekładka.
Jaki to jest sztos. Kocham samochody elektryczne. Cofam wszystkie złe rzeczy, które na nie powiedziałam, bo można nimi upalać kapcie. Powiem Wam, że stresowałam się bardzo y, jazdą y, ty, tym samochodem, dlatego że przerażało mnie to przyspieszenie i bałam się, że nie będę miała kontroli nad tym, że po prostu wcisnę gaz do dechy i ten samochód zrobi jakąś dziwną rzecz, ale on ma tutaj tyle zabezpieczeń w sobie, że ja się czuję mega bezpiecznie w nim. I nawet jak przyspieszam, mam gaz do dechy, bo przecież właśnie chcę się to czuć, to nie boję się w ogóle tego, że on zrobi coś, czego ja się nie spodziewam. A jak wyłączyłam kontrolę trakcji i tryb torowy, poleciała bokiem. Boże, czegoż chcieć więcej? Nie przeszkadza mi to kompletnie, że nie mam tutaj zegarów, chociaż dużo ludzi zwracało na to uwagę, że może to gdzieś tam odchodzić od standardów. Kamera. Jak Wam się nudzi, możecie sobie włączyć kamerkę, żeby podglądać, co się dzieje z tyłu. W asystencie jazdy mam pokazane, ile pasów, iloma pasami droga dysponuje. Fajnie. O, samochód przejechał. Dzięki za info. Faktycznie jest to on i parę innych. Mimo to, że miałam wzloty i upadki tutaj z tym samochodem, to bardzo się cieszę, że miałam możliwość przetestowania tego auta i pojeżdżenia sobie nim, bo po prostu z takim przyspieszeniem jak ma Tesla nie przeszkadza mi fakt, że jest elektryczne. Mimo że też sama lubię ryk V osiem, nie przeszkadza mi to, że w tym samochodzie nic nie słychać. Bo w jeździe codziennej włączysz sobie radio, rozmawiasz sobie z kimś, nie zwracasz tak bardzo uwagi na to, że on nie ryczy. Tesla, dziękuję Ci za ten wspaniały czas i Wam dziękuję za to, że byliście w kolejnym odcinku ze mną. Zostawiajcie subki, dawajcie łapki i pamiętajcie o dzwoneczku, bo to też ważne. E, mówiła dla Was Motozłośnica i widzimy się w następnym odcinku.